Cześć wszystkim, z tej strony Marcin ze sprawdźżemiauto. Dzisiaj zabiorę Was na kawkę nową Mazdą M X trzydzieści. Dostałem to autko dzięki uprzejmości dealera Mazdy Mirai z Sosnowca. Mają oni w Polsce całą sieć aut nowych i używanych, także jak potrzebujecie jakiejś Mazdy albo innego samochodu używanego, to wpadajcie do nich i kupujcie. Mazdą M X trzydzieści pojedziemy sobie do restauracji Domolo, która znajduje się w okolicach Dąbrowy Górniczej. Tam jest taki zbiornik, kąpielisko Pogoria. No i to właśnie tam pojedziemy. <laughs> A po drodze porozmawiamy o M X trzydzieści, podzielę się moimi spostrzeżeniami i wrażeniami z jazdy. Także przygotujcie sobie kawkę, yerbkę, herbatkę i zapraszam do oglądania. Z czym tak ogólnie kojarzy nam się marka Mazda? Mnie się kojarzy przede wszystkim z niezniszczalnymi silnikami benzynowymi, handlarsko mówiąc bezobsługowymi, naprawdę mistrzostwo świata. Po drugie <laughs> kojarzy mi się z korozją, która w tych samochodach występowała w latach dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych, aż do w zasadzie dwa tysiące piętnastego roku. Wtedy to wprowadzili tą technologię Skyactiv i wraz z nastaniem nowych technologii postanowili, że kończą z obecnością rudej na samochodzie. Wszystkie nadwozia są ocynkowane, a spody są zabezpieczone, e, dodatkową warstwą jakiegoś tam wosku, który ma chronić samochody. Trzecia rzecz, z którą kojarzy mi się Mazda, to są te akcje kradzieży samochodów w dwa tysiące piętnastym, szesnastym, siedemnastym roku. Wtedy weszła nowa Mazda sześć, I po prostu w Warszawie ginęło co drugie takie auto. Mazda zareagowała na to poprawnie, bo wprowadzili jakieś takie zabezpieczenia, nie wiem na czym dokładnie było oparte, chyba na jakimś trackerze G P S plus coś tam jeszcze. Wiem, że rozsyłali e, listy do, do tych osób, które kupiły Mazdy i proponowali im e, takie pakiety. Potem już w salonie można było zamówić taki dodatkowy pakiet antykradzieżowy. No i potem się chwaliła Mazda, że e, w dwa tysiące siedemnastym roku na sprzedanych dwadzieścia jeden tysięcy sztuk zginęło tylko trzydzieści siedem sztuk, w sensie zginęło, no zostało ukradzionych, także, no także Mazda słucha klientów i reaguje na to, co się dzieje. Przejdźmy teraz do samochodu, którym jadę, czyli do Mazdy M X trzydzieści. Jakie parametry go charakteryzują? Moc sto czterdzieści pięć koni, moment dwieście sześćdziesiąt pięć niutonometrów. No to nie jest dużo, ale do miasta w zupełności wystarcza. Samochód przyspiesza do setki w dziewięć przecinek siedem sekundy i rozpędza się do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Przejdźmy do baterii trzydzieści pięć kilowatogodzin, które wystarcza na przejechanie tak stu osiemdziesięciu kilometrów przy oszczędnej jeździe. Czy to jest dużo? No niedużo, ale to auto trzeba rozpatrywać jako auto miejskie. No zupełnie się nie nadaje w trasie. Nie chodzi o to, że tutaj jest coś nie tak, bo jedzie się bardzo wygodnie, samochód jest super wyciszony, materiały tu, też tutaj są bardzo dobre. Chodzi właśnie, no jedynie chodzi o ten zasięg, że <laughs> wyobraźcie sobie jazdę z prędkością gdzieś po autostradzie, z prędkością sto czterdzieści kilometrów na godzinę, no to nie wiem, ile byśmy tutaj przejechali, osiemdziesiąt kilometrów, dziewięćdziesiąt może i trzeba by się ładować. O ile chodzi o same dane techniczne samochodu, takie suche dane techniczne, no to nie powalają. Ale jeżeli bym miał powiedzieć o tym, jakie są moje wrażenia z jazdy, to są naprawdę bardzo pozytywne. Jedzie się tak niezobowiązująco, wysoko, wszystko chodzi lekko, przyjemnie, mam head-up display przed sobą, widzę prędkość cały czas. Auto jest dobrze wyciszone, fajne ma materiały w środku, bo tutaj jest jakiś taki filc, tu jest skóra, na podłokietniku też skóra, deska ze skóry, kierownica skóra, tutaj jakiś taki plastik, ale dobrze to jest wszystko spasowane. Tutaj taki korek, podłokietnik ze skóry, ten. No super, naprawdę super. Jacy są konkurenci Mazdy M X trzydzieści? Na pewno Volkswagen I D trzy, e, który ma trochę większy zasięg, trochę większy bagażnik, e, ale gorsze wnętrze, wyciszenie, no i jest droższy. Kolejnym rywalem jest Nissan Leaf, podobnie jak I D trzy, czyli ma większy zasięg, gorsze wyposażenie, Gorzej wyciszony, gorsze wnętrze, ceny podobne, może nawet troszkę tańsze. No i B M W i trzy, które, które jest zdecydowanie droższe. Też nie ma takich bajerów jak Mazda w tej cenie, ale zasięg ma zdecydowanie lepszy, bo aż trzysta siedem kilometrów. Także na tle rywali Mazda jakoś tam się broni. Wydaje mi się, że, że się broni. No. I tak oto dojechaliśmy do restauracji Domolo. Zaraz wchodzimy do środka na kawkę. Postanowiłem, że nagram takiego backstage'a, bo wstydzę się mówić w środku restauracji. Kawka była pyszna, deserek beza pyszna. Także zapraszam Was do Domolo. Um, a, jeszcze takiego joke'a sytuacyjnego chciałem powiedzieć. Ostatnio nagrywałem Forda Pumę w Przegorzałach. No i ja sobie coś tam kręcę samochód, jakieś ujęcia, detale. I moja żona stała w oddali. Przechodzą koło niej dwie panie i jedna mówi do drugiej, wskazując na mnie. Patrz Halina, takie lalusie młode, zamiast wziąć się do roboty, to tylko kręcą i szukają sponsorów. Także tak mnie skwitowała. No i tym nieśmiesznym joke'iem kończę na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.